I nie wiem, czy dzisiaj nie najszczęśliwszą osobą w hali w Częstochowie jest pani Mariola Gołota, żona Andrzeja, bo domyślam się, pani Mariolu, że przez długą karierę męża wielokrotnie bardzo pani jego pojedynki przeżywała.
Za każdym razem to było osobne, niby to samo, ale za każdym razem inne emocje były, inne przeżycia i wreszcie dzisiaj wiem, że tego pożegnania nic nie przebije. To było pożegnanie takie, jakiego jeszcze nie widziałam i nigdy nie marzyłam.
Bardzo piękne.
Wreszcie piękne, przepiękne.
Ja jestem ciekaw, czy, bo Andrzej powiedział w jednym z wywiadów, że on to by jeszcze chętnie powalczył, przecież Foreman był starszy od niego jak boksował, Holyfield był starszy od niego jak boksował, ale to żona powiedziała, że już koniec. Tak rzeczywiście było?
Trochę tak i trochę nie. Ja już od kilku lat mówiłam, że to już jest czas jego, żeby skończył te emocje i dla mnie, i dla rodziny. Ale Andrzej także jest sportowcem. On był sportowcem przez wiele, wiele lat i on wie, na co go stać i jego organizm. I przy każdej walce coraz ciężej było się przygotować. Także Andrzej chyba znalazł już ten moment, kiedy jest dobry czas.
Trzeba ze sceny zejść.
Dokładnie.
Miał w karierze kilka przerw, takich dwu-, trzyletnich. Czy to już wcześniej było tak, że chciał kończyć, czy nie bardzo wiedział, co ze sobą zrobić? O wilka do lasu ciągnie, prawda?
Od Andrzeja dopiero w tym tygodniu pierwszy raz, tak na siłę, usłyszałam, że to jest pożegnanie. Także nigdy wcześniej nie mówił na ten temat.
Ciekaw jestem, czy pani podróżowała z Andrzejem na walki, czy była świadkiem tych jego pojedynków. Czasami kobiety, żony, no nie lubią patrzeć na to, co się w ringu dzieje. Wiadomo, że to jest sport, w którym no też się obrywa. Jeździła pani, towarzyszyła Andrzejowi?
Byłam, starałam się być na każdej walce i powiem szczerze, że Andrzej miał odwagę. Ta droga z szatni do ringu to jest jeszcze z ludźmi, z fanami, z rodziną, z przyjaciółmi. W ringu jest już sam. Także ja uważam, że to jest moje miejsce obok niego, chociaż mąż nigdy nie zgodził się, żebym z nim przeszła tą drogę. Dzisiaj było pierwszy i ostatni raz. Pozwolił mi przejść ze sobą do ringu, tylko mówi, tu jest team, dwa kroczki za nami. Ja mówię, okej.
Żona, najbliższa osoba, no myślę, że po walce była też powiernikiem, lekarzem, nie w sensie gojenia jego siniaków i rozcięć na głowie, ale po porażkach szczególnie. No, trzeba było goić serce, duszę, psychikę. Robiła to pani?
Żeby zagoić serce, duszę i psychikę, to najpierw trzeba podgoić te rany,
Fizyczne.
te fizyczne, nakarmić, Zrobić, żeby było życie zupełnie normalne i wtedy można myśleć o gojeniu wszystkich innych ran. Także starałam się stworzyć taki dom i takie życie rodzinne, które by było dobrym miejscem, żeby takie rany ukoić.
Czy Andrzej z panią po walkach rozmawiał, opowiadał, dlaczego na przykład wygrał albo dlaczego pojedynek zakończył się jego porażką? Analizował z panią to?
Nie. Andrzej to jest człowiekiem starej daty, który jest na tyle twardy, że uważa, że każdy problem potrafi w sobie zgryźć i sam przezwycięży każdy problem. Także jeśli ja coś od Andrzeja wyciągnęłam, to tylko było pod takim ciągłym zapytaniem go o to i wyciąganiem słowo po słowie na siłę.
Na siłę. Pani podobno ma licencję sędziego bokserskiego.
Zrobiłam, ale już wygasła. Nigdy jej nie wykorzystałam.
Wygasa. Ale sędziowała pani walki?
Nie, nie.
A ciekaw jestem, jakby pani wypunktowała walkę Andrzeja z Johnem Ruizem, z Chrisem Byrdem. Z Byrdem był remis, a właściwie wszyscy mówili, że Andrzej powinien wygrać.
O, każda wygrana.
Z Ruizem miał go dwa razy na deskach, też powinien tę walkę wygrać.
Powinien wygrać. I przed walką tak uważałam, po zdaniu kursu też tak uważałam. Dlatego to się nazywa Sweet Science of Boxing, że każdy sobie może troszkę inaczej punktować, ale u Ruiza było na tyle twardych ostrzeżeń i knockdowny, że to rzeczywiście powinna była być Andrzeja wygrana. I wtedy, gdy wstał w ringu i usłyszał ten werdykt, że jednak ten pas nie był jego, to on chyba w ciągu tych 2 sekund to postarzał się o 5 lat, bo zabrane mu było to marzenie.
No właśnie, to była walka, którą powinien wygrać, podobnie jak z Byrdem. No ale w sumie ja myślę, że, nie wiem, chyba pani to potwierdzi, że przez te dwadzieścia kilka lat boksowania w Stanach stał się w jakimś sensie ambasadorem Polski, takim sportowym ambasadorem Polski. Andrzej zawsze wychodził do ringu w szlafroku z białym orzełkiem, zawsze mówił, że jest Polakiem. Pamiętamy, jak w latach, kiedy Don King z nim współpracował, Don z tymi dwoma chorągiewkami, amerykańską i polską, się pokazywał. Andrzej był zawsze Polakiem i no, na tym wielkim sportowym amerykańskim rynku niewielu polskich sportowców coś osiągnęło. Andrzej osiągnął i to było zauważalne.
Andrzej osiągnął bardzo duże. Jego pierwszych kilka walk, gdzie zaczynał od najniższego szczebelka, nie wychodził z orłem, ponieważ wtedy uważał, że jeszcze nie zasłużył, żeby pokazywać światu, że jest Polakiem. W chwili, kiedy już osiągnie trochę więcej, to wtedy założy biało-czerwony szlafrok. Ale na początku to były te drobne walki, gdzie mówił, co za różnica.
Nie bał się przynieść wstyd ewentualnie.
Tak, Tak, także
To też pięknie o nim świadczy.
do największych walk, gdy już jego nazwisko się stało sławne, to wtedy w takiej, że tak powiem, w pełnym odkryciu pokazał, ja jestem Polakiem, stamtąd pochodzę, jeśli jestem na tyle dobry, to wiedzcie, gdzie jest mój kraj.
Pani pewnie niełatwo o tym powiedzieć, ale chciałem zapytać, bo Andrzej mówił, że było w jego życiu, były takie momenty, że zadawał się trochę z niewłaściwymi ludźmi, no nie było to najlepiej. Sport potrafi wyciągnąć z najtrudniejszych momentów, bo jest wspaniałą szkołą życia, ale ja nie do końca jestem przekonany, czy to tylko sport Andrzejowi pomógł, czy nie bardziej pani mu pomogła, czy nie pani była osobą, która spowodowała, że jest takim człowiekiem, jakim jest.
Wie pan, no myśmy zawarli ślub, kiedy byliśmy bardzo młodzi i Andrzej mnie pewnych prawd w życiu nauczył, może ja przekazałam troszeczkę jakieś jemu moje zasady.
Jemu.
Ja wątpię, czy ze mną, czy beze mnie Andrzej nadal by nie był tym samym człowiekiem, ponieważ pod tą taką troszeczkę czasami szorstką osobowością jest naprawdę dobre serce. Jeśli chodzi o osoby, które Andrzej w swoim życiu znał, Andrzej nigdy nikogo nie oceniał po tym, co te osoby robią, jakie zawody wykonują. Jeśli to była dobra osoba, to Andrzej przyjmował ich do swojego towarzystwa. Jeśli to była niedobra osoba, kimkolwiek by ta osoba nie była, Andrzej nie chciał z nimi mieć relacji. Także pod tym względem Andrzej, wydaje mi się, wygrał, ponieważ on jest otwarty na ludzi, kimkolwiek by oni nie byli.
Myślę, pani Mariolu, że możemy Marcinowi Najmanowi wspólnie podziękować za to, że do tej pożegnalnej walki doszło. Była bardzo piękna, podobała się publiczności tutaj w hali w Częstochowie, która no, około 7 tysięcy ludzi, myślę, oglądało ten pojedynek. Mam nadzieję, że widzom telewizji polskiej również się podobało. No jak na facetów 46-letnich to <laughs> walczyli jak młodzieniaszkowie.
No i właśnie o to chodzi. Wszyscy, którzy mieli jeszcze przed tą walką jakieś wątpliwości, czy status walki pokazowej będzie odpowiednio emocjonujący, no myślę, że chyba wszystkie wątpliwości już zostały rozwiane, ponieważ panowie, śmiem twierdzić, zaprezentowali się dzisiaj najlepiej z wszystkich pojedynków. Był to świetny boks, świetnych zawodników i naprawdę jestem wzruszony, że mogłem takie pożegnanie Andrzejowi zorganizować. Naprawdę nie chcę już nic mówić, bo jeszcze się znerwuję. Dziękuję.
<laughs> Ja jeszcze tylko muszę powiedzieć, że od samego początku ujęło mnie, a jeśli chodzi o Marcina, on ma taki zaraźliwy optymizm. Wszystko da się zrobić, wszystko jest w zasięgu ręki i za każdym razem, jak ja zaczynałam się martwić, Marcin mówi, zaraz to załatwimy, a najlepsze jego powiedzenie, które zawsze teraz już z Andrzejem powtarzamy, to jest, no i można,
Można.
Okazało się, że można, więc proszę Państwa, Andrzej Gołota powiedział żegnaj. My też żegnamy, dziękujemy mu za wszystko, co zrobił dla polskiego boksu, dla polskiego sportu. Dziękujemy Państwu, że wspólnie przez tyle lat mu kibicowaliście. Zasłużył na to, a dziś zasłużył na to, żeby sobie od sportu odpocząć. Dziękuję bardzo pani Mariola Gołota, Marcin Najman.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia.